Witam serdecznie. Dzisiaj udało się nazbierać cały kosz podgrzybków.
Kolejny. Teraz podjedziemy kawałek dalej w inne miejsce zobaczyć. Na takie bardziej mokradła. Myślę, że tam coś znajdziemy w tych miejscach. Zaraz się zobaczy. Uderzamy w to miejsce. Nowy koszyk, pusty. Trzeba tam zajść. Trzeba uderzyć w konkretne miejsce. I grzybki wpadają, no nie? Byłem wdzięczny za każdą subskrypcję kanału. Nagrywam teraz telefonem. O, tutaj dużo wyrosło grzybków, ale to są niejadalne. Ogólnie to już będzie drugi mój film po tych deszczach ulewnych. Grzyby rosną. Bardzo dużo grzybów jest w lesie. Trzeba chodzić, szukać, wiadomo. Sam się grzyb nie znajdzie. Krajobrazy robią się coraz takie bardziej jesienne. No taka pora już. Zobaczymy, co się tu uda zebrać. No na kolejny pełny kosz to już nie liczę. W tym miejscu może być mniej trochę grzybów, ale warto zobaczyć, bo rosną wszędzie. Jak rosną, to są wszędzie. W jednych miejscach więcej, w innych mniej. Warto sprawdzać.
Jeśli możesz, daj subskrypcję kanału. Będę wdzięczny za tą subskrypcję. No, przy drodze na razie nic. Ani jednego grzybka. Krowy. O, wielkie krowiaki. Nawet widziałem dwa razy większe w lesie. Albo trzy razy większe od tych tutaj. Tak to druga miejscówka wygląda. Zaraz dojdę. Nie jest tak daleko od drogi. Dawno tu nie byłem. Jeszcze może jak zdążę, to skoczę na brzuski zobaczyć, na kozaczki czy rosną. Pozalewane po deszczach. Może być pozalewane wszystko. Tak tu bywa. No bardzo fajna miejscówka tu jest, ale nie widzę tu grzybów. Ładne mchy. Nie ma grzybków. Nic, zobaczymy. Jeszcze kawałek. Pozalewane wszystko. Jednak w tej części lasu nie rosną grzyby. Ale nie szkodzi. Warto było zobaczyć. Nieraz po pełnym koszu tu się zbierało. Może za szybko lecę. Ominąłem parę grzybków. No ale pozalewane jest mocno. Możecie zobaczyć, o. Wszędzie woda stoi. Trzeba wyżej trochę iść. Jest pruchawka. Ktoś obalił. Wywrócona pruchawa. Ktoś tu chodził na pewno.
No czasem tak jest, wejdzie się w miejsce i się nie nazbiera. Nie wszędzie rosną te grzyby, ale rosną. Lubię spacery, więc mi to nie szkodzi, mogę sobie pochodzić. No to ciekawe, czy tu przejdę. Jak to ominąć? Nie będę się wracał, bo to daleko. Idę inną drogą. Na szczęście tu jest jakieś przejście. Z drugiej strony też zalane. Nie ma, dużo wody. Grzybków tu akurat w tym miejscu nie ma. Nie ma. Wybieram się w inne miejsce. Ciekawe. Wszystkich grzybów nie zbieram, ale to mnie zaciekawiło. Taki grzybek. Tam wyrasta jeszcze jeden. Tu wyrasta drugi taki. Trzeci. Co to jest? Co to jest? Co to może być? Wygląda pięknie, ale nie wiem co to. Na wszystkich grzybach to się nie znam. Ale ogromne. Blaszkowe pod dołem. No to muchomory jakieś. A niech se tu rosną dalej. Wyglądało pięknie z góry, ale otworzy się i wyjdą blaszki. Blaszkowe zazwyczaj niejadalne. Nawet takich nie ryzykuję, nie zbieram. Ale też są ładne. A niech se rośnie. Niech sobie rosną. Pięknie to wygląda. Taka kordełka paproci uschniętych już. Powinno tu być sporo grzybów, ale nie zawsze są. Tym razem akurat tutaj nie ma.
No ładnie tu wygląda to wszystko. Las piękny. O, proszę. Fajnie, jakby jeszcze dużo grzybków było. Ale nie szkodzi, zaraz uderzę w kolejne miejsce. Myślę, że coś tam znajdę. Tu nie wchodzę. Prawdziwki by tam rosły, ale dwa tygodnie wcześniej. Jeszcze już za późno na te prawdziwki. Owszem, mogą się zdarzać sztuki pojedyncze, ale koszyka nikt nie nazbiera. Jedynie podgrzybki, kozaki, maślaki. Tak, nazbiera się spokojnie. Wystarczy dobrze trafić w dobre miejsce i zaraz się ma kosz. Tak jak ja dzisiaj podgrzybków pełny kosz. Dzisiaj grzybobranie udane na sto procent. Ale jeszcze nie koniec, jeszcze jedno miejsce. Jeszcze jedna miejscówka jest do obadania. No ciekawe, tutaj ani jednego grzybka nie ma. Ani jednego. Już wracam z tego pustego miejsca. Nic tam nie było. Pusty koszyk. Wracam tą samą powrotną drogą teraz już na końcu. I tak patrzę. Patrzę. A tu piękny prawdziwek na drodze. Niemożliwe. Taka sztuka piękna. Nie widziałem go, jak szedłem w tamtą stronę. Kiedy urosną? Na pewno dwa dni, jeden dzień. No.
Super. No mi się trafiło. Bardzo ładny. No nie jest piękny. Takiego oto prawdziwka znalazłem w drodze powrotnej z tej pustej miejscówki. Jestem już zadowolony bardzo, nakręcony na kolejne grzybki. Pamiętacie? Pokazywałem wcześniej te grzybki właśnie na filmie. Pokazywałem te grzybki, a koło nich rosnął prawdziwek. Kawałek stąd, kawałek dalej. Nie widziałem go, jak w tamtą stronę się wybierałem. Piękny borowik szlachetny. Tutaj przed chwilą pokazywałem te grzybki, a tu był taki piękniejszy. Blisko nich. Przepiękny prawdziwek. Ale grzybów potem deszczu. Widzę, że to muchomorki. Ładnie wyglądają. Dziękuję za oglądanie. Jeśli możesz, zostaw subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie wszystkich subskrybujących mój kanał. Życzę udanych grzybobrań i powodzonka na grzybobraniach. Jeszcze nie kończymy sezonu. Jeszcze na pewno będzie jakieś grzybobranie w tym roku. Póki co dzisiaj udane. Grzybobranko udane na sto procent. No jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i do takiej jesienne krajobrazy na koniec odcinka. Do zobaczenia. Cześć.